Witam ponownie, kolejny wypadzik i kolejny dołeczek. Pierwszy dołeczek, który dzisiaj wykopaliśmy z Rutuskiem. Dalej daje cały czas radę. Jest dołeczek, jest fancik, <laughs> jest, mamy nożyk. Prawie nowy. <laughs> Do użytku, czyściutki, elegancki. Można smarować chlebek, kroić. <laughs> Lecimy dalej, do następnego. Kolejny dołeczek. Kolejna monetka, zobaczcie. Leży tutaj. Zobaczymy, co to jest. O, coś polskiego chyba. Tak czy nie? Tak, piątka. Nasza polska piątka. Tak, piąteczka nasza. Hehehe, mordę cieszy, data? Z którego roku? Gdzie widać? 1934? Czy mi się coś przewidziało? Nie, 1984. No to jest druga. Jest nożyk i monetka dzisiaj. To co? Do następnego dołeczka. Kolejny dołeczek. Kolejna monetka. Tutaj sobie leży. Też piątak? <laughs> Zobaczymy, może też piątak. Czy nie? Też chyba nasze? Tak. Z orzełkiem, ale to chyba będzie dwójka. Datę widać? Coś tam widać. Przycisnimy jeszcze troszeczkę. Może coś będzie widać. 84 też. A co to jest? 2 złote. PRL. To do następnego dołeczka. <laughs> Kolejny dołek. Kolejny fancik. Już wam pokazuję, bo ja nie wiem, co to jest, do czego to służyło. O takie coś. No jakaś twarz tutaj jest. I z drugiej strony jakby to zapinka jakaś była.
Jakaś zapinka jest, ale co, od czego to było, czy... Nie mam pojęcia, co to było i od czego. Może ktoś z was będzie wiedział. Nie wiem, tak to wygląda, jakby tu zapinka gdzieś była, się wkładało gdzieś w coś, nie wiem. A z drugiej strony to wygląda tak. Może ktoś z was będzie wiedział, co to jest, to dajcie znać. To do następnego dołka. Kolejny fancik. Kolejny dołeczek. Ale co to jest? Nie wiem. <laughs> Tak wyleciało. Nie wiem, co to może być. Tak wygląda. Lekko pukamy. Nie wiem, co to mogło być. <laughs> Ale fajnie wygląda. Do czego to służyło? Nie wiem, tu sprężynka to pewnie jakaś druga część była czegoś. No nie wiem, nie mam pojęcia. Jakieś urządzenie do ogródka, czy do czego? Jakieś szczypce do robienia dołków na kwiatki, czy coś? Wybierania ziemi? Nie wiem, tak to wygląda jak bucik. Jakiś kapciuszek. Co to jest? Nie wiem. Może ktoś z was będzie wiedział, co to jest. No co, do następnego dołeczka. Kolejny dołeczek. Kolejny fancik. Cały nabój do pistoletu. Calutki nabój do pistoletu. Tu jeszcze się troszkę świeci. Numeru to pewnie nie widać. Za bardzo zardzewiały. No i nie widać nic. No, to jest kolejny nabojek. Do następnego. <laughs> Kolejny dołeczek, kolejny fancik. Zobaczcie. To jest dołeczek, lotosik. A tu zobaczcie, jak ładnie leży. Monetka.
Już podnosimy, zobaczymy, co to jest. Na słoneczku będzie widać. Jeden. Jeden, ale co to nie widzę. Trzeba na słonko trzeba.
1 euro.
Jest zbliżenie. No ale niemiecka, ale ja tu nie widzę, nie mam okularów, cholera. A z drugiej strony? A to chyba niemiecka, nie, czy nie niemiecka? Cholera, nie wiem. Ale data jest jakaś w ogóle? Nie widzę. Nie wiem, co to za monetka. Do sprawdzenia. Ale data, gdzie to ma datę? Szczerze mówiąc, te daty tu nie widzę. A jest tutaj data. To jest data. No tutaj z boku. Tak? Nie bardzo tu widać.
1876.
1876 rok. Ale co to za monetka, to nie wiem. Nie znam się na monetkach. Sprawdzimy w internecie. Dopiszemy. Na razie. Do następnego dołeczka. Zmiana miejscówki. Jest dołeczek. Jest monetka. Leży tutaj wykopana. Zaraz zobaczmy, co to jest. Co to za monetka? Jeszcze sam nie wiem. Zaraz zobaczymy. Co to za monetka? Tutaj datę jakąś widać było? Czy mi się wydawało? Oj, jakaś data chyba jest. 1928. Ale co to za monetka? Zaraz troszkę przeczyszczę, zaraz wracam. Już jestem, troszkę przeczyściłem. Ale to nie wiem, co to jest. To jest jeden. Ale co to nie wiem, bo ja nie widzę. Także nie przeczytam, co to jest. A z drugiej strony wygląda tak. Jakiś dąb, duże drzewo, chyba dąb. Z 1928. No piękna monetka. No nie bardzo tu widać, no ale nie wiem jak to inaczej pokazać.
No widzieliście chyba już dobrze. Dobra, <laughs> i morda się cieszy. Do następnego dołeczka. <laughs> Trzymajcie się. <laughs> Kolejny dołek. Kolejny fancik. Z dołka wyszedł. Coś z pola. Kolejny dołeczek. Kolejny fancik. Tutaj leży. Leciutko podczyściłem. Taki zdobiony jakiś element wyszedł. Od czego? <laughs> Jak zwykle nie wiem. <laughs> Już się przyzwyczailiście, że ja nic nie wiem, tylko wykopuję. Nie wiem, od czego może być takie zdobionko. No co, lecimy dalej. Do następnego dołeczka. Kolejny dołeczek. Kolejny fancik. Tutaj leży. Widzicie? O, tutaj jest. A to jest chyba łuska, ale to z takim oznaczeniem, nie wiem, o co tu chodzi. To jakby tu listek dębu był, czy coś takiego, taka malutka łuseczka. No czy pozostałości po łusce. No taka nieduża jest, o. Wygląda tak, jakby to łuska była. Z takim oznaczeniem. Jakby listek dębowy taki był. Nie wiem, czy widać, widać. Nie wiem, to jakby wystrzelona była, bo tu widać bicie z boku. Taka jakaś łuseczka z takim listkiem. Ciekawe, ciekawe co to było. Na pewno łuseczka, ale z takim czymś nigdy nie widziałem. No dobra, do następnego dołeczka. Kolejny dołek, kolejny fancik. Nie wiem, co to jest, zobaczcie. Nie wiem, czy widać. Nie wiem, widzicie? No tutaj sobie leży, tylko nie wiem, co to jest. Monetka? Zaraz zobaczymy. Chyba monetka, czy nie? Guzik. <laughs> Mamy guziczka ładnego. A myślałem, że będzie monetka. Niestety, ale guziczek tylko. Do następnego dołeczka lecimy. Kolejny dołeczek, kolejny fancik, zobaczcie. Chyba monetka będzie. Tutaj leży. Ciekawe jaka, zaraz zobaczymy.
Monetka? Monetka jakaś. Co to za monetka? Czy to nie monetka? Guzik? <laughs> Albo guzik jakiś. <laughs> Myślałem, że to monetka. Chyba guzior jakiś. Tak, guzik jakiś. <laughs> Ale płaściutki. Jednak guzik, bez uszka. A tu coś na nim jeszcze jest, jakiś wzorek chyba. Nie wiem, czy dobrze będzie widać. Jakiś wzorek na nim jest. Coś chyba tu pisze, czy nie? Jest jakiś napis? Jakby jakiś napis był jeszcze. Ale ja to nie widzę dobrze, także. No ale ładny guziczek. Z tej strony gładziutki. To lecimy dalej, do następnego dołeczka. Kolejny dołeczek. Kolejna chyba monetka. Zobaczcie. Tutaj leży. Jak to monetka. Zaraz sprawdzimy. Ale chyba monetka. Nasze 10 groszy. Polskie. No ale monetka jest. Z którego? Z 2005 chyba. Tak. Tak, 2005. 10 groszy nasze. To do następnego dołeczka. Kolejny dołeczek. Kolejny fancik. Próbowałem kopnąć, ale tu coś było na wierzchu. Ale to chyba guziczek jest. Zaraz zobaczymy. Czy monetka? Guziczek. Tak, guzik jakiś. Coś tam na nim jest. Jakiś grawerunek. Łóżko złamane. Nie uciekaj. Zaraz troszeczkę podczyszczę. Zobaczymy, co tam na tym guziczku jest. Troszkę podczyściłem, ale to nie ma nic. To tylko same wżery są. Czas zrobił swoje. To do następnego dołeczka. Kolejny dołek, kolejny fancik. Zobaczcie. Nie wiem, co to jest, ale to jest chyba czubek od bomby. Tak mi się wydaje. To jest chyba od bomby czubek. I tu na tym są jeszcze jakieś oznaczenia. Tutaj jest jakaś obwódka metalowa. Nie widać, o. Szósteczka. I miarka jeszcze tutaj jest, o.
Co to było? To faktycznie czubek od bomby? No przynajmniej tak mi się wydaje, to czubek od bomby. No dobra, zostawiamy to, idziemy dalej. Do następnego. Kolejny dołek. Kolejny fancik. Siekierka. <laughs> Siekierkę żeśmy znaleźli. <laughs> No, elegancka siekierka, no prawie. Gdyby tu się nie odłamało, byłaby sprawna jeszcze. No dobra. Do następnego dołka.